Hej kochani, mam nadzieję, że wszystko u was ok, więc mamy kolejny filmik dla was teraz, ale zanim tak jakby go rozpoczniemy tak jak powinien być, więc mam dla was fajny try on haul, więc dostałam od nich sporo fajnych rzeczy wiosennych, letnich, chociaż nie wiem, myślałam, że <laughs> przydadzą się już za niedługo, ale zobaczymy, czy będziemy w ogóle wyjść z domu, a jak nie, to mam po prostu fajne rzeczy, także teraz wam pokażę ten try on haul, zanim przejdziemy do filmiku.
God bless me, gift of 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 God bless me.
Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! Oje, ojeju! Popatrz na tą mordkę! To jest moja pierwsza część śniadania i jest to jogurt grecki, który ma smak z miodem jest pycha. Do tego mam pół banana i dużo borówek. To jak ładnie wygląda teraz, ale muszę to zmieszać oczywiście, żeby teraz nie będzie to tak już ładnie wyglądało. Ale to nie jest wszystko, jeszcze zjem troszeczkę jajka. Filip robi jajka tam. Także zjem troszeczkę jajka, bo ja muszę mieć coś słonego, bo inaczej się nie najadam. Więc tak wygląda moje śniadanie. To Filip w sumie robi jajka, ale tutaj mam normalnie jajko już zbite. Mamy teraz sera, udajemy teraz sera do tego. I bekon. Mniam. Czyli smażymy trochę bekonu. I do tego wszystko zmieszamy razem. Pokażę wam, jak już będzie gotowe. Okej, więc moje śniadanie to jogurt, o którym mówiłam. I tutaj gotowa jajecznica. I w sumie tyle. Czyli będziemy teraz szamać wszystko. Filip ma tylko jajecznicę i chleb, bo jest basic. No, więc jemy. Smacznego. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Okej, a więc skończyłam mój trening. Podam wam linka do ćwiczeń, które robiłam w opisie na pewno, także możecie sobie sprawdzić, co ćwiczyłam, jeśli chcecie spróbować wy też. Były naprawdę fajnie, dałam sobie na brzuch, tak jak zawsze, i na tyłek, także fajnie było, po 10 minut. Akurat nieraz powtarzam sobie ćwiczenia, czyli robię sobie po 40 minut, czyli 20 minut brzuch i 20 minut tyłek, ale dzisiaj stwierdziłam, że po prostu poćwiczę 20 minut, bo czuję jeszcze, że się wysiliłam i że spoko był trening, także teraz lecę pod prysznic i muszę się wyszykować trochę, także dam wam znać, jak już się wyszykuję i będę gotowa na dzień. Jestem już wyszykowana, więc jestem tak jakby gotowa na dzień teraz, chociaż tak naprawdę nie mamy żadnych planów. Będziemy siedzieć w domu oczywiście, bo tak powinniśmy robić teraz. Ale stwierdziłam, że pokażę wam, co jem w ciągu dnia, więc skoro siedzimy tak czy jak w domu, ogólnie to często jest tak, że po prostu jem na przykład obiad taki, jaki mama robi i po prostu tak, po prostu jem to, co jest. Ze względu na to, że teraz ja jestem z Filipem sama w domu, bo rodzice moi są w pracy, to po prostu będziemy dzisiaj sobie wszystko sami gotować. Więc stwierdziłam, że po prostu fajny dzień, żeby pokazać wam, co ja jem w ciągu dnia. I często się pytaliście właśnie o taki filmik, ale tak szczerze to ja zawsze stwierdziłam, że nie, że lepiej nie, że po prostu nie będę nic dodawała, co jeśli chodzi tak jakby cały filmik dedykowany właśnie jedzeniu, ponieważ moim zdaniem to jest dosyć taki strasznie delikatny temat, bym powiedziała, dla wielu osób i po prostu nie chcę, żeby ktoś myślał, że powinien jeść to, co ja, powinien jeść mniej, może więcej. Ogólnie po prostu nie chcę mieszać w głowach dziewczyn, zwłaszcza, żeby po prostu nie mówić wam, że powinniście jeść to i to i tyle i tyle. Ja jem naprawdę co ja chcę i różnie jem, nie jem zdrowo, czasami jem zdrowo, czasami nie jem zdrowo, po prostu różnie z tym bywa. Nie zwracam jakoś strasznie uwagi na to, co tak naprawdę jem, po prostu jem to, co mi smakuje. I o jedzenie to jest przede wszystkim to jest dla mnie przyjemność, ponieważ lubię jeść i dla was też powinna być. To nie powinien być taki, nie wiem, jakiś przymus czy obowiązek. Po prostu jemy dlatego, że nie tylko dlatego, że nasze ciało potrzebuje tego, ale dlatego też, że to jest dla nas przyjemne. Słońce. <laughs> No, także stwierdziłam, że dobra, pokażę wam, co jem, ale od razu mówię, że ten filmik nie będzie idealny i od razu mówię, że nie jem tak codziennie. Jem po prostu to, na co mam ochotę, czyli codziennie się to zmienia. Także chciałam po prostu tylko to powiedzieć, ponieważ czuję się po prostu troszeczkę odpowiedzialna za was, za to, że dlatego, że mnie oglądacie i nie chcę stwarzać jakiejś Nie chcę po prostu, żeby to był kanał, gdzie skupiam się tylko na fitnessie i w ogóle, bo to moim zdaniem nie jest zbyt zdrowe, więc chciałam tylko tyle przekazać, że pokażę wam, co jem, ale żeby nie było, to nie jest jakaś dieta, to nie jest tak, że ja jem tak codziennie i od razu mówię, że nie jem też super zdrowo. Jeśli przez ten film okaże się, że będę miała ochotę na coś niezdrowego, to wam pokażę, że to zjem. Zobaczymy, jak to będzie. Ale ogólnie staram się jeść tak, żeby dawało mi to energię. <laughs> Jezu, ale mnie to słońce razi. Staram się tak, żeby po prostu jedzenie dawało mi jakąkolwiek energię, żebym się czuła dobrze. Staram się odżywiać ok, ale jak mówię, nie zawsze to wychodzi. Także od razu mówię, że nie jestem dietetykiem, nie każę wam jeść tak jak ja to robię, także po prostu musiałam to przekazać, więc dobra, teraz dalej idziemy z dniem. Na razie jadam tylko śniadanie i zobaczymy, co dalej będziemy pichcić w kuchni i co będziemy robić, bo to też jest vlog, nie tylko co robię, co jem. Także w ciągu dnia też was wezmę na moje przygody w domu. Okej, hej kochani, więc mamy już godzinę... Która jest? 12, już prawie pierwsza, Jezu, pół do pierwszej. Nie wiem, kiedy ten dzień zleciał, nie wiem, co byśmy w ogóle robili, ale w każdym razie zaczęłam być trochę głodna, ale jeszcze nie chciałam robić obiadu, więc stwierdziłam, że wezmę sobie na lunch po prostu smoothie. Więc to, co sobie wsadzę, to jest mega proste, bo tak naprawdę to jest tylko szpinak zamrożony akurat, bo lubię, jak jest trochę zimne smoothie. Do tego mam jabłko zielone, do tego mamy imbir i po prostu to wszystko wsadzę tutaj. Możliwe, że dodam banana, zależy jak będzie smakowało tylko z tym, bo wolałabym tylko to mieć. Ale jeśli będzie zbyt jakiś kwaśny czy niemiły w smaku i będę potrzebowała czegoś słodkiego, to wtedy najwyżej po prostu dodam tego banana, więc zobaczymy. Na razie wrzucimy to wszystko tutaj. Okay, mój plan na teraz to jest czytanie książki i smoothie, wypiję go do końca. Jednak stwierdziłam, że muszę dodać więcej wody następnym razem. <laughs> Bo jednak był troszeczkę za gruby, ale wypiję go tak czy siak, przynajmniej się najem, bo jest jak posiłek praktycznie. Pewnie poczytam sobie, ta jest bardzo fajna, dopiero co zaczęłam, w sumie jestem na... akurat na 100 stron przeczytałam, a jest w sumie jest dosyć gruba, więc będę miała co robić, więc teraz się wezmę za nią. I tak, odezwę się do Was pewnie troszeczkę później, jak troszeczkę już poczytam i odpocznę trochę.
Okej, a więc teraz idziemy na spacerek, znaczy ja idę z Eriskiem i będę chciała właśnie posłuchać nowego podcastu, więc mam dla was nowy podcast. Tamten raz pokazywałam wam inne, teraz pokażę wam jeszcze kolejne. Więc jeśli znacie Klaudię Sulewski, ja oglądam Sulewski, oglądałam jej filmiki. Oglądałam jej filmiki na YouTubie od naprawdę dłuższego czasu i teraz jest razem z bratem Billie Eilish, Finneas, i razem założyli oni we dwójkę podcast, także nazwę napiszę tutaj, ale nazywa się We Bought a House i mam na razie tylko dwa odcinki, ale już jestem zakochana, bo ich lubię, interesuje mnie i ogólnie lubię słuchać, jak ludzie są w związku i opowiadają o swoim życiu, więc stwierdziłam, że posłucham nowego odcinka, jak będę chodziła na spacer z tym tu, także fajnie.
Dzień dobry.
Okej, więc troszeczkę... Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Mhm.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Okej, więc troszeczkę pospałam, nie wiem, czy widzicie po mojej twarzy, ale ktoś mnie obudził po godzinie, także może troszeczkę zasnęłam po spacerze. Nie wiem, byłam zmęczona. W każdym razie teraz będziemy robić nasz obiad i na obiad dzisiaj mamy rybkę. I tutaj mamy szparagi, które też będziemy razem piekli. Tutaj mamy ziemniaczki, do tego damy jeszcze troszeczkę, na ziemniaki będziemy dawać troszeczkę parmezanu i jeszcze nam brakuje oliwy z oliwek. I pokażemy Wam po prostu, jak to wszystko robimy i po prostu to są produkty, które będziemy używać. Także zaczynajmy. Gordon Ramsay, who the fuck is he? Okej, a więc tutaj mamy sos, który zrobiłam z oliwy z oliwek. Sól, pieprz i do tego dodałam jeszcze czosnek i to jest po prostu tak na oko. I wsadzimy nasze szparagi tutaj i po prostu będziemy je nadziewać tak jakby w tym, żeby nasiągły trochę tym smakiem tego wszystkiego, pieprzu, specyficznie właśnie czosnkiem, bo ja uwielbiam czosnek, więc po prostu zamoczymy je ładnie w tym. I później to, co po prostu nie będzie zamoczone w tym, nałożymy na nasze ziemniaczki, które Filip już pokroił i będziemy mieć gotowe. Tak naprawdę. Piekarnik ustawiamy na 210 stopni i będziemy piec 20 minut po jednej stronie, później obrócimy ziemniaczki 20 minut po drugiej stronie, czyli łącznie 40 minut i w tym czasie posmażymy na patelni naszą rybkę.
Więc mamy rybkę dwie rybki dla Filipa, jedna dla mnie i jedna dla tego pana tutaj. Stwierdziliśmy, że też dostanie troszeczkę rybki. I przyprawy mamy tutaj z cytryną, pieprz. Tutaj jest w sumie z czosnkiem i też pieprz. I tutaj jest w sumie dla, że to jest niby dla kurczaka i dla steka, ale dobrze smakuje na jajecznicy, <laughs> więc nakładamy to. I będziemy smażyć powoli. Chin chin! We want chin chin, chin chin. Cheers! All my friends are here. <laughs> Okej, więc teraz moja kolacja, czyli będziemy robić cheese plate tak zwany, więc tutaj moją, razem z mamą znaleźliśmy to na takiej jednej stronce, ale na pewno znajdziecie cholerę takich desek fajnych, które jest właśnie taki zestaw do serów, gdzie macie noże, wszystko takie fajne zestawy i tutaj możecie sobie coś powkładać, także mega fajna sprawa, jeśli wy też jesteście fanami robienia właśnie takich rzeczy do wina. Ja uwielbiam. Więc do jednego pojemniczka wsypuję ciasteczka, jakie tam lubicie, jest z serem. Ja lubię ogólnie mieszać, ale teraz mam tylko jeden rodzaj, więc... Następnie mamy oliwki zielone. Nie wiem, jak z wami, ale ja kiedyś naprawdę nie lubiłam oliwek, a teraz mogłabym po prostu żreć same oliwki, naprawdę. Oliwki to jest jeden z takich głównych powodów, dlaczego uwielbiam sałatkę grecką. To i ser feta. Do tego dołożymy winogron trochę. I Ser. I to jest brie. Mój ostatni posiłek dnia, czyli to, co tutaj widzicie, nie jest jakaś super kolacja, ale akurat dzisiaj na to miałam ochotę, więc taką kolację dzisiaj zjemy. Więc peace!